Proszę Państwa, witam serdecznie, jestem już w domu. No nie odbyło się bez pieszczot tych skurwysynów złodziei z Wiejskiej. Ja nie wiem, bo nawet nie wiedziałem, że oni z łapanki tego ministra wzięli budkę, wódkę, jakiś taki kurwa niewydarzony ten pacjent. W każdym bądź razie facet gada sam nie wie co, a w sprawie chodziło o rzecz jedną. A mianowicie o taką, że trzeba było coś wreszcie ze Stonogą publicznie zrobić. No to co? Bierzemy go w świetle kamer do prokuratury, stawiamy zarzuty, za chwilę wypuszczamy i jest sprawa załatwiona. Jutro towarzysz Seremet rano pobiegnie do Ewci Kopacz, tam jej zamelduje, no pani premier, Stonoga ma zarzuty, dozór policyjny, czy tam milicyjny, bo to nie ma co policji obrażać. I taki będzie finał. Proszę Państwa, ja Państwu gwarantuję, że po wyborach parlamentarnych, po najbliższych wyborach parlamentarnych będziemy ich skurwysynów autobusami wozili do prokuratur i nie będą tak szybko te chamy z Platformy wychodziły z tych przesłuchań, jak dzisiaj mnie wypuszczono. A panu, panie Seremet, zresztą towarzyszu Seremet, bo to nie wolno ubliżać panom. Pan to jest ktoś, a pan to jest towarzysz po prostu, cudem ocalony i powołany na stanowisko prokuratora generalnego. A panu, towarzyszu Seremet, to tak jak już mówiłem do mediów, jeszcze raz pana cudownie proszę, tego pięknego wieczoru, w którym strzeliliście sobie podwójnie w własne stopy, niech się pan ładnie odpierdoli ode mnie, dobrze? No. Pozdrawiam. Karierowiczów z prokuratury też pozdrawiam. Atmosfera była podniosła. Rzecznik prasowy czekał już ten ulizany taki. Jeszcze dwóch prokuratorów niezwiązanych ze sprawą, także tam tętniło dzisiaj i wszyscy chcieli zrobić karierę na Stonodze. A Żydek Kuźniar napisał i gwiazda zgasła. Kuźniar, ty frajerze, twoja gwiazda jeszcze się zapali. I zapaliłem Stonoga. Cześć.